W powiecie złotowskim, w północnej Wielkopolsce liczymy na to, że rozwinie się ta myśl i tworzenia biogazowni, na którą w tej chwili pojawia się okazja, by zachęcić lokalnych przedsiębiorców, rolników do składania wniosków do Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na mikrobiogazownie. Są to biogazownie do 100 kW, typowo rolnicze i w tych terenach typowo rolniczych północnej Wielkopolski szansa na dodatkowe miejsca pracy, ale także rozwój przedsiębiorczości tej nowej technologii, która w tej chwili jest wprowadzana w życie. Ja myślę, że ten czas dyskusji nad biogazowniami się skończył. Od 25 października będą przyjmowane wnioski na małe biogazownie. Są to w programie inwestycje do 1 000 000 złotych, gdzie rolnik składający czy mały przedsiębiorca może uzyskać dotację do 50%, to jest 500 tysięcy zwrotu poniesionych kosztów. Myślę, że to szansą przede wszystkim, żeby dać możliwość rozwoju właśnie energii odnawialnej, gdzie mamy przykład w północnej Wielkopolsce na fermie wiatrowej koło Margonina. Niemniej jednak ten trend do małych biogazowni jest taki, że to jest energia ustabilizowana i tu nie powinno być problemów z przyłączem, z odbiorem energii, bo są to małe moce. Chodziłoby też o to, żeby usprawnić niewydolną sieć przesyłową, która zostanie wzmocniona od dołu do niskiego napięcia. I to właśnie te biogazownie 100 kilowatowe małe mają szansę rozwoju. Chcę dopowiedzieć, że minister rolnictwa dostał zgodę na budowę takich biogazowni na 320 sztuk w Polsce. Ja mam nadzieję i po spotkaniach z rolnikami, że około 20 biogazowni powstanie w powiecie złotowskim, w powiecie typowo rolniczym, a także mamy to doświadczenie, gdzie rolnicy chętnie korzystają z funduszy europejskich, inwestując właśnie w tą technologię biogazowni. Technologia na poszczególnych produktach to już zależy od rolnika, jakimi produktami dysponuje, ale to nie ma większego problemu.
Myślę, że to jest wielka szansa rozwoju tej branży energetyki odnawialnej. Mówiąc o rozwoju gospodarczym północnej Wielkopolski, to chcę powiedzieć, że dużą szansę wiążemy, tak jak ja samorządowiec, z tworzeniem nowych miejsc pracy. Wykorzystując tutaj fundusze z Europejskiego Funduszu Społecznego, którym dysponują Urzędy Pracy, zarówno w naszych powiatach złotowskim, wągrowieckim, gdzie bezrobocie jest znaczące, porównując do Wielkopolski, bo ono się waha w granicach 18-19% i ta szansa tworzenia nowych miejsc pracy z dofinansowaniem funduszy europejskich, zarówno w tym dziale, jak i wspomaganie rozpoczęcia działalności gospodarczych przez młodych ludzi. To się cieszy dosyć mocnym zainteresowaniem i muszę powiedzieć, że udało się w powiecie złotowskim pozyskać środki na tą właśnie aktywizację zawodową bezrobotnych, co też wiąże się z rozwojem małej i średniej przedsiębiorczości, bo od czegoś trzeba zacząć. Myślę, że to jest ta szansa pierwszej działalności dotowanej ma dość duże tutaj powodzenie.